Cześć! Wybaczcie, że tak długo się nie pojawiałam i nic nie wrzucałam, ale w moim życiu nastąpiła całkiem duża zmiana, ponieważ urodziła mi się córeczka. Pochłania cały mój czas, ale obiecuję nadrobić i coś <laughs> częściej trochę dla Was malować. W tym momencie sobie słodko śpi w pokoju, także mogę poświęcić trochę czasu dla Was i coś zmalować. Produkty, które będą użyte do tego makijażu, głównie skupię się na oku dzisiaj, będą na dole w opisie. Także jeżeli chcecie z czegoś skorzystać, coś skopiować, to śmiało. Wszystko będzie na dole. Także ja już nie gadam, bo matka nie ma dużo czasu <laughs> wolnego. Przechodzimy do makijażu.